Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Sobie patrzę, czy wszystko włączyłam. Mam nadzieję, że się nagrywa. I już przechodzę do tematu, którym chciałam dzisiaj się zająć. Dzisiaj, a właściwie to podczas tego nagrania. Chodzi mi przede wszystkim o pracę z myślami, które doprowadzają nas do tego, że zajadamy, podjadamy, dojadamy i tego typu tematy. Jeszcze jest jedna rzecz. Czy tylko z myślami? Nie, nie tylko z myślami, tylko też z tym, co doprowadziło do tego, że takie myśli się pojawiły, które doprowadzają do tego, że właśnie zamierzamy coś sobie dojeść. I do stosowania tej metody zainspirowała mnie dr Izabela Kopaniszyn i jest to praca z wewnętrznym dzieckiem i to wewnętrzne dziecko to jesteśmy my z przeszłości, czyli ja sprzed chwili już będę tym moim wewnętrznym dzieckiem, ale również na przykład ja czy ty sprzed roku, 2, 5, 10, 20 i tak dalej. I praca z wewnętrznym dzieckiem jest rewelacyjna, ponieważ pozwala pracować z tematem w danym momencie, nieważne w zasadzie gdzie jesteś. Bardzo często różnego rodzaju techniki, metody relaksacji, wyciszania i tak dalej zajmują dość sporo czasu i są wykonywane na przykład rano czy wieczorem i później przez ten cały dzień, gdy jesteśmy rzuceni w nasze czynności codzienne, właściwie wykonywanie naszych codziennych czynności, że tak powiem, zostajemy bez żadnego wsparcia. I ta praca z wewnętrznym dzieckiem daje nam takie wsparcie. Na czym to polega? W momencie, gdy przychodzi ci ta chęć na jedzenie, gdy już w umyśle kłębią się jakieś myśli, bardzo dobrze jest, czy zamknąć oczy, czy pozostać z otwartymi oczami, ale wyobrazić sobie to swoje wewnętrzne dziecko. Można powiedzieć, że idziemy do swojego, naszego wewnętrznego dziecka w tym momencie i obserwujemy je, co się z nim dzieje. Podczas sesji, które przeprowadzam z osobami, z którymi współpracuję, Bardzo często te osoby mówią mi, że na przykład to wewnętrzne dziecko ma, załóżmy, 5 lat, 10, 4, ale też bywa, że ma 20, 25, czy jest po prostu jakby to wewnętrzne dziecko tą osobą sprzed 15, 10 i tak dalej minut. Do tego jedni potrafią bardziej to zrobić, czyli opisać, opowiedzieć, zobaczyć, powiedzieć, jak się to dziecko zachowuje. Inni bardziej to czują, nie potrafią za bardzo tego nazwać, ale wiecie, im więcej będziemy to robić, praktykować, tym będziemy lepiej dostrzegać każdy niuans i zdecydowanie lepiej nazywać to, co się dzieje z tym naszym wewnętrznym dzieckiem, czyli to tak naprawdę, co tak naprawdę, powtórzę się, tym słowem naprawdę, powoduje, że przychodzi nam ta chęć na jedzenie. I jest to bardzo dobre, ponieważ zaczynamy nawiązywać kontakt z prawdą, która doprowadza nas do tego jedzenia, zajadania i zajmujemy się pracą z prawdą. Czyli mamy to nasze wewnętrzne dziecko, widzimy, jak ono się zachowuje i załóżmy, płacze, jest rozdrażnione, zdenerwowane, być może zazdrosne, rozwścieczone, może leży na podłodze i tam przewraca rączkami, nóżkami, może jest skulone, może jest zastraszone, przerażone. No, wszystko, co Wam wtedy przychodzi do głowy, aby opisać to, co widzicie oczami wyobraźni bądź czujecie, przyjmujemy i co wtedy robimy? My po prostu to nasze wewnętrzne dziecko przytulamy. Jesteśmy obok tego dziecka, mówimy do niego, można to robić właśnie w różny sposób, czyli doprowadzamy do tego, żeby to dziecko się uspokoiło, wyciszyło. I naprawdę z tego, co widzę, z tego, jaki mam feedback od osób, które prowadzę, to to działa i przynosi efekt. Tylko wiecie, trzeba to po prostu robić i powtarzać. I to nie musi trwać długo. To właśnie chodzi o to, żeby ten proces przeprowadzić właśnie w danym momencie, w którym to się dzieje i to może być chwila. Załóżmy, coś się dzieje, przychodzi mi ochota na zjedzenie, już zobaczyłam swoje wewnętrzne dziecko, przytuliłam je i pozwoliłam temu wewnętrznemu dziecku iść.
I właśnie na tym to polega. Jeżeli macie więcej przestrzeni, możecie pobyć sobie oczywiście z tym wewnętrznym dzieckiem, ale jakby w tym, co ja chcę Wam tutaj przekazać, najbardziej zależy mi na tym, żebyście po prostu to robili, robiły często. Za każdym razem, gdy ta sytuacja się po prostu u Was pojawia, ta ochota na jedzenie, to coś, co każe Wam zjeść, to coś, co chce, żebyście zjedli, zjadły. Chodzi o to, żeby przerzucić uwagę na to, co się dzieje z Waszym wewnętrznym dzieckiem i dać mu to, czego ono potrzebuje. Waszej obecności. Mało tego, waszej dorosłości, waszej dojrzałości, waszego tego wsparcia. To też umacnia was w tu i teraz, waszej osoby w tej dorosłości, właśnie w dojrzałości. Co to powoduje? No jestem dorosły, dorosła, jestem dojrzały, dojrzała i ja tutaj troszczę się o to dziecko, więc jakby sam, sama nie zachowuję się jak dziecko i nie tuptam i nie zabieram tych słodkości, słodyczy. Oczywiście to się będzie jeszcze powtarzało, pojawiało, ale to będzie się z czasem osłabiało u tych osób, które będą widziały, że to u nich działa. Przetestujcie, sprawdźcie i bardzo Was proszę, dajcie mi znać. A jeżeli ktoś uważa, że potrzebuje takiej indywidualnej porady, konsultacji, rozmowy, to oczywiście zapraszam serdecznie. Wszystkie dane, wszystkie informacje na temat tego, co robię, jak współpracuję, są zamieszczone w opisie pod tym nagraniem na kanale YouTube, także tam wszystko znajdziecie, a ja już się z Wami na ten moment żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia w przyszłości, w kolejnych nagraniach, bądź może i szkoleniach, kursach, czy tutaj spotkaniach na różnych social mediach. Dobrego dnia, bądź oczywiście wieczoru, bo nie wiem, o jakiej porze mnie teraz słuchasz i oglądasz.